Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami teraz i na wieki. Amen. Słowo Boże, które Kościół nasz wyznaczył do wspólnego rozważania, zapisane jest w pierwszej Księdze Mojżeszowej, w 50. rozdziale. Wtedy bracia Józefa, widząc, że umarł ich ojciec, mówili do siebie: może Józef będzie teraz wrogo usposobiony do nas i odpłaci nam sowicie za wszystko zło, które mu wyrządziliśmy. Kazali więc Józefowi powiedzieć: ojciec twój dał takie polecenie przed śmiercią. Tak powiedzcie Józefowi: ach, przebacz braciom swoim ich występek i ich grzech oraz zło, które ci wyrządzili. Odpuść przeto teraz występek sług Boga Ojca Twego. I zapłakał Józef, gdy to do niego mówiono. A potem przyszli bracia jego, upadli przed nim i rzekli: sługami twoimi jesteśmy. A Józef rzekł do nich: nie bójcie się, czy ja jestem na miejscu Boga? Wy wprawdzie knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro, chcąc uczynić to, co się dzisiaj dzieje, zachować przy życiu liczny lud. Nie bójcie się więc, ja będę utrzymywał was i wasze dzieci. Tak ich pocieszał i przyjaźnie z nimi rozmawiał. Łaskawy Panie nasz i Boże, Tobie dziękujemy za to słowo, które brzmi ponadczasową treścią. Spraw, aby ta treść poruszyła i nasze serca. Pobłogosław słuchanie i rozważanie tych słów w sercach naszych. Amen. Umiłowani w Panu Jezusie Chrystusie, u progu wakacji mamy przed oczami słowa apostoła Pawła, który przypominał nam o wzajemnych relacjach. Jedni drugich brzemiona noście, pisze. To niezwykle ważne słowa w kontekście tego wszystkiego, co już za nami. Ale to równie ważne słowa, które przesłaniem są na ten cały czas, który przed nami. Czas wakacji, czas urlopów, czas wypoczynków, czas nowych znajomości, nowych wrażeń. Wszędzie jednak, gdziekolwiek byśmy byli, czegokolwiek byśmy nie planowali, zawsze na naszej drodze stoją przecież ludzie.
I tacy, z którymi jesteśmy blisko związani, ale i tacy, których zwyczajnie mijać będziemy w realizowaniu naszych zadań i planów. Na te wszystkie spotkania, na te stare i nowe relacje Bóg chce nam pozostawić swój drogowskaz. Pamiętajcie, dobrze czyńcie sobie nawzajem, jedni drugich brzemiona noście. Nie jesteśmy na tym świecie sami. Owszem, każdy odpowiada za siebie, każdy odpowiada za swoje życie, każdy jest jednostką, która chce jak najlepiej w życiu się realizować. I do tego oczywiście jesteśmy powołani, bez dwóch zdań. Do tego zachęca nas Bóg. Niemniej jednak, oprócz tego uczula nas też, byśmy realizując siebie, nie zapominali o innych. Byśmy siebie wznosząc na wyżyny nie czynili tego kosztem drugiego, bo zdrowych relacji potrzeba wszędzie. W rodzinie, w małżeństwie, w szkole, w pracy, w kościele, w czas wakacji też. Wszędzie tam, gdzie na co dzień egzystujemy, wszędzie jako chrześcijanie kierować powinniśmy się cechami i wartościami, które pozostawił nam Jezus Chrystus. I tych drogowskazów naprawdę dziś nie trzeba daleko szukać. Słyszeliśmy z kart Ewangelii. Zło dobrem zwyciężaj. Miłujcie nieprzyjaciół waszych. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnie uczyniliście. I wiele jeszcze innych cennych treści moglibyśmy tu teraz przytoczyć. Ale naszym konkretnym zadaniem jest te treści wdrażać w życie. W to życie, które na zewnątrz niekiedy była zaprzeczeniem Bożych treści i drogowskazów. W to życie, które dzisiaj kieruje się ludzką pychą, zawiścią, zazdrością, nienawiścią. To właśnie tam potrzeba zdrowego podejścia, zdrowej narracji, by pokazać światu, by pokazać drugiemu człowiekowi, że można inaczej, że chrześcijanin to owszem człowiek tego świata, ale człowiek opierający swą tożsamość na innych fundamentach niż ten świat.
Apostoł Paweł w liście do Rzymian, jak czytaliśmy, napisał: jeśli to możliwe, o ile to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. No wiem, że to wcale nie jest łatwe. Sam tego doświadczam. Ale to nasze konkretne zadanie, z którym każdego dnia powinniśmy się zmierzyć, by potem na koniec dnia stanąć przed lustrem i przyznać, na ile rzeczywiście mi się to udało, na ile zaprezentowałem światu swoją postawą Boże treści, a na ile poszedłem z trendem otaczającej rzeczywistości. W każdej relacji mamy dbać o to, by szanować drugiego człowieka, by żyć z nim w pokoju, a zwłaszcza już bezwzględnie na płaszczyźnie Kościoła. Nie osądzać, jak czytaliśmy, nie potępiać, nie przekreślać. To nie nasza rzecz. Niech to, co głosimy, to, na co się powołujemy, rzeczywiście przekłada się na nasze całe codzienne życie. Dzisiaj mamy spojrzeć jeszcze na fragment opowiadający o losach Józefa i jego braci. To historia rodziny, w której od dawna nie wszystko funkcjonowało tak, jak należy. 12 synów i ojciec, który szczególnym uczuciem darzy jedynie dwóch: Józefa i najmłodszego Beniamina, tych, których urodziła mu przecież ukochana Rachela. Od samego początku autor pierwszej Księgi Mojżeszowej, który opisuje losy tej rodziny, zwraca uwagę, że Jakub, ojciec, nierówno traktuje swoich synów. Jednym każe pracować, a ci dwaj siedzą w domu. I o ile w przypadku najmłodszego to jest jeszcze zrozumiałe, o tyle Józef od początku wzbudza kontrowersje. A w dodatku sam skrzętnie taką postawę ojca wykorzystuje. Podczas gdy bracia ciężko pracują w polu, Józef przychodzi do nich w pięknej nowej szacie, którą otrzymał od ojca. Patrzcie!
Innym razem opowiada, miałem sen, w którym wszyscy dookoła mi się kłaniacie. No to jasne, że to wzbudza zazdrość, rodzi napięcie, a koniec końców doprowadza do tragedii, bo bracia nie widzą już innego rozwiązania, tylko pozbyć się uciążliwego oblubieńca ojca. I tak Józef zostaje sprzedany i trafia do Egiptu. Tam splot różnych wydarzeń, ale przede wszystkim, jak czytamy, tego nie wolno nam ujmować, błogosławieństwo Boga doprowadza Józefa na szczyt. Zostaje zastępcą faraona, namiestnikiem Egiptu. Rzeczywiście jest panem, tak jak sobie to wyśnił. A jego bracia, jak czytamy, znajdują się w zupełnie innym położeniu. Cała ich praca, cały ich trud idzie na marne, bo ich kraj dotknął głód, nieurodzaj. Cierpią niedostatek i po zboże przychodzą do Egiptu. Są przerażeni, że to droga donikąd, bo wkrótce ich brat, kiedy się o tym dowie, dokona odwetu, sądu, odpłaci za zło, które mu wyrządzili, kiedy pozbawili go domu, ojca, rodziny. Próbują jeszcze udobruchać Józefa, kłamiąc oczywiście, że na polecenie ojca nie powinien im robić krzywdy. Drodzy, jakże wiele podobnych scenariuszy kreśli współczesne życie. Życie naszych rodzin, naszych znajomych. Jakże niewiele trzeba, by pójść o krok za daleko i przekreślić wszystko. I absolutnie nie zamierzam bronić Józefa, bo on też nie jest bez winy. On też dołożył swoją cegiełkę do tego, by konflikt z braćmi przekroczył te granice. Ale mimo wszystko pozbycie się brata nie było rozwiązaniem. Bo czy ci bracia na chwilę zaznali spokoju? Ich działanie, choć całkiem nieźle zaplanowane, stale godziło ich sumienie. Niby powiedzieli przecież ojcu, że Józef został zabity przez dzikie zwierzę, zostały tylko kawałki jego szaty. Nie było świadków, więc Dlaczego im nie uwierzyć? Ale przecież z drugiej strony doskonale wiedzieli, że on żyje i mieli pełne prawo obawiać się, że pewnego dnia ich drogi znowu mogą się skrzyżować. Tak się stało. Bóg dał im szansę na pojednanie. Wtedy, kiedy sprzedali Józefa, ta sytuacja ich przerosła. A teraz Bóg czyni Józefa mentorem do zgody, do nowego początku. Nie bójcie się. Czy ja jestem na miejscu Boga? Wy knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro. Szczęśliwie kończy się ta historia. Przeszłość pozostaje w dalszym planie. Liczy się tylko to, co będzie jutro. To przesłanie skierowane jest dziś do nas wszystkich. Bo całe szczęście, my też nie jesteśmy na miejscu Pana Boga. Choć pewnie nieraz chcielibyśmy na Jego miejscu być. Z tym czy innym zrobić porządek, temu czy innemu wygarnąć, co o nim myślę. Ja mam rację. Józefowi też się wydawało, że może więcej, a bracia udowodnili mu, że jest w błędzie. Kto wie, jakby to wszystko się potoczyło, gdyby nie ręka Boża. I w naszych relacjach, drodzy, niekiedy emocje biorą górę i to normalne, bo jesteśmy tylko ludźmi. Niemniej te emocje warto w odpowiednim momencie uporządkować. Warto w porę się zreflektować, by nie pójść o krok za daleko. Przecież jedni drugich mamy wspierać. Jedni drugim mamy pomagać. Nie inaczej. Nawet jeśli nie zawsze to będzie działać w obie strony.
Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. Taką treść mamy mieć przed oczami. Taką postawę mamy sobą reprezentować i tego na ten czas wakacji chcę wam wszystkim życzyć. Wcielajmy te Boże drogowskazy w życie. Żyjmy ze sobą w pokoju i zgodzie, w domu, w rodzinie, w kościele, wszędzie tam, gdzie będziemy. Zawsze starajmy się składać właściwe świadectwo, do którego zostaliśmy powołani. A Bóg niech nam w tym błogosławi. Amen. Pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże serc i myśli naszych w Chrystusie Jezusie Panu naszym, ku żywotowi wiecznemu. Amen.